Jakie znaczenie ma woda dla człowieka?
Woda jest źródłem życia. Dzięki jej obecności na naszej planecie było możliwe pojawienie się organizmów żywych.
Należących do pięciu królestw. Woda jest niezbędna także do życia człowieka.
Znaczenie wody dla naszego organizmu. Każde życie zaczyna się od zapłodnionej komórki, która po przejściu wielu podziałów daje początek bardziej złożonemu, niepowtarzalnemu organizmowi. I nasze życie zaczyna się od poczęcia. Woda jako główny składnik ciała człowieka. Od pierwszych chwil życia woda jest głównym składnikiem organizmu człowieka. Znajduje się w jego otoczeniu i ochrania go. Była i jest niezbędna do naszego rozwoju. Zawartość wody w organizmie człowieka zmienia się wraz z wiekiem. W ciele noworodka woda stanowi 80%, u nastolatka 56%, zaś u dorosłego człowieka około 50%.
Woda występuje we wszystkich tkankach naszego organizmu, chociaż jej rozmieszczenie w nich jest nierównomierne. W przeciętnej żywej komórce woda stanowi około 70% masy. Woda jest głównym składnikiem płynów ustrojowych, np. krwi, limfy.
Woda jest dobrym rozpuszczalnikiem dla większości cząsteczek wchodzących w skład naszego organizmu, wielu witamin i składników mineralnych.
Woda umożliwia przebieg wszystkich procesów życiowych w organizmie. Umożliwia transport składników odżywczych. Chroni mózg. Zwilża błony śluzowe, gałkę oczną. Zapewnia ruchliwość stawów. Usuwa produkty przemiany materii. Umożliwia formowanie kęsów pożywienia, przesuwanie treści pokarmowej w przewodzie pokarmowym. Bierze udział w procesie wchłaniania pożywienia z jelit oraz w odżywianiu komórek.
Utrzymuje odpowiednią temperaturę ciała. Woda reguluje ciśnienie tętnicze. O tym, jak bardzo do życia potrzebna jest człowiekowi woda, najlepiej świadczy fakt, że bez niej można przeżyć zaledwie od 3 do 5 dni. Organizm człowieka nie może magazynować większej ilości wody, dlatego musi być do niego stale dostarczana. Niedostateczna podaż płynów szybko może doprowadzić do odwodnienia, które jest przyczyną poważnych zaburzeń stanu zdrowia.
Znaczenie wody w życiu codziennym. Wodę używamy m.in. do higieny osobistej, mycia rąk, całego ciała, mycia naczyń.
Mycia owoców i warzyw. Przygotowania posiłków. Prania ubrań. Sprzątania. Podlewania kwiatów. Ogrzewania mieszkań, np. w centralnym ogrzewaniu. Znaczenie wody w rekreacji. Pływanie. Odpoczywanie np. nad jeziorem, morzem.
Woda ma wielkie znaczenie w wytwarzaniu żywności, do wytwarzania ubrań oraz w transporcie żywności i innych towarów. Woda jest absolutnie nieodzowna dla życia roślin, zwierząt i ludzi. Stoi na pierwszym miejscu w hierarchii wszystkich potrzeb życiowych. Milionom ludzi na całym świecie brakuje wody pitnej, więc Światowy Dzień Wody to dobry moment, by przypomnieć, że woda jest niezbędna do życia i trzeba ją szanować.
Narratorzy: Magdalena Gielżyńska.
Nikola Matyska.
Jagoda Panek.
Gabrysia Głuchowicz.
Mikołaj Kilon.
Patryk Zegar.
Kamil Cielewicz.